Whoa! Way! Yay! Ooh. <laughs> Ha ha! <laughs> Huh?
Co się stało, Matyldo?
Hmm.
Billy Buldożer przez przypadek wyrzucił torbę pełną słodyczy, która miała być na Halloween. Te słodycze miały być dla dzieciaczków.
Mm-hmm.
Musimy natychmiast znaleźć tą torbę.
Mm. Hey.
Mechaniczne śmigło?
Uh-huh.
Doskonale! Jeżeli ta torba wylądowała gdzieś wysoko, będziemy mogli ją zabrać.
Hey, hey, hey. Mm-hmm. Hey, hey. Ho, ho, ho.
Okej, rozpoczynamy nasze poszukiwania.
Uh-huh. Hmm. Ah.
Hmm.
Mm. Hey, hey, hey.
Oh. Ha ha!
Ha ha.
Tam jest nasza torba ze słodyczami. Zdejmijmy ją
Uh-huh.
Ha ha!
stamtąd.
Hey.
Huh?
Mm.
Hmm.
Mm-hmm.
Hmm.
Ho, ho, ho. Ha ha. Mm.
Ha! Hmm.
Okej, trochę w lewo, teraz trochę w prawo. Teraz złap ją.
Woo!
Mamy ją, już nadlatuje.
Mm-hmm.
O nie, coś się stało z naszym śmigłem.
Huh.
Żeby tylko się nie rozbiło, bo wtedy wypadną wszystkie słodycze.
Hmm.
Mm-mm.
Ah!
Oh. Oh.
Hmm.
Oh.
W porządku, Tom. Przecież chciałeś dobrze. To był po prostu wypadek.
Oh.
Nie możemy zawieść naszych dzieciaczków.
Huh.
Pozbierajmy te słodycze.
Ha ha.
Promień telekinetyczny?
Mm-hmm. Yay!
Wow!
Ho ho ho.
Zobaczmy, jak on działa.
Mm. Ho ho ho.
Napełnijmy ten woreczek.
Mm. Yay!
Wspaniale, Tom! Udało ci się!
Mm-hmm. Yay! Woo! Ho ho!
Wesołego Halloween, dzieciaczki! Proszę bardzo, to dla was! Dziękujemy, Tom. Jesteś najlepszym wynalazcą w całym mieście! Hej, Tom! Pakujesz swój koszyk na piknik w parku?
Ha!
Cóż za wspaniały pomysł! Amber, czy wszystko w porządku?
Ho!
O nie, w mieście coś się rozlało.
Huh.
Nasi przyjaciele potrzebują pomocy.
Huh. Mm-hmm.
Tom, czy jest coś, co możesz zrobić?
Mocno.
Wow, latające mechaniczne ramię! Ale to jest super, Tom! Lepiej się pospieszmy. Walter, Ben i Jerry nas potrzebują. Ale się tu narobiło. Całe szczęście dotarliśmy tu w porę. Walter? Ben? Jerry? Jak się czujecie? Jerry zawisnął na moście.
Mm.
Tom, musisz mu pomóc. Wow, Tom, twój wynalazek jest genialny.
Mm. Mm. Hey.
Jesteś prawdziwym bohaterem, Tom. To była dobra robota, Tom, ale twoi przyjaciele wciąż potrzebują pomocy. Amber, nie powinnaś tego dotykać. Bądź ostrożna. Dobra robota, Amber. Jerry zaraz poczuje się znacznie lepiej. Zaczekaj, on leci w złym kierunku. O nie, to nie tu chcesz być, Ben. Amber, lepiej niech Tom operuje tym helikopterem. O nie, on chyba wymknął się spod kontroli. Uda ci się go powstrzymać, Tom? Amber, co się dzieje? Chyba też powinnaś zgłosić się do szpitala. O nie, te kasłanie spowodowało, że śmigło wymknęło się spod kontroli. Jak możemy je złapać?
Tom, sądzisz, że złapiesz te śmigło wyrzutnią siatek?
Jej!
Jest! Udało się!
Ha, mo tu.
Już dobrze, Tom. Nie denerwuj się. Amber chciała tylko pomóc. Tom, ty zawsze masz wszystko, czego potrzebują nasi przyjaciele. A teraz pomóżmy Walterowi dostać się do szpitala.
Ha!
Czujecie się już lepiej?
Ejo. Ha ha.
Tom, tak bardzo ci dziękujemy! Tobie też, Amber, za twoją pomoc. Ale następnym razem, kiedy będziesz miała alergię, powinnaś zostać w domu. Haha, do zobaczenia!